Wolność słuchania wymaga wspierania. Patronite.pl/Radio WNET.
I zaczynamy Odyseję Wyborczą wcześniej niż zwykle, godzina 10:04 minuty, 10:06 minut, a biegniemy szybko do Sejmu. Tam jest Radosław Fogiel, wiceprzewodniczący Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, bardzo mi miło.
A zaczynamy wcześniej w pewnym pośpiechu, proszę państwa, bo sytuacja jest newralgiczna. Dzisiaj obraduje po raz kolejny Komisja Spraw Zagranicznych. Cały czas są przesłuchiwani kolejni kandydaci na ambasadorów, mimo że nie ma zgody pana prezydenta na te nominacje. Ale nie wszystko idzie tak gładko. Dzisiaj Komisja Spraw Zagranicznych buksuje po wczorajszym przegranym przez koalicję rządzącą głosowaniu na tejże komisji. Jak wygląda teraz sytuacja, panie pośle?
Tak, to prawda. Właśnie kończy się kolejna zarządzona przez przewodniczącego Pawła Kowala przerwa. Przerwa w poszukiwaniu podstawy prawnej działań prezydium i przerwa w poszukiwaniu członków samej komisji, więc być może, że za kilka sekund będę musiał na chwilę przerwać, by wziąć udział w głosowaniu. Ale jak wygląda sprawa? Wczoraj podczas głosowania opinii wobec kandydata na kierownika placówki koalicja rządząca utraciła większość, wynik był 13-13 i wybuchła awantura. Przewodniczący nie chciał uznać tego wyniku, w związku z czym przerwał posiedzenie komisji. Dzisiaj rozpoczął kolejne posiedzenie komisji. Na zgłaszane nasze wątpliwości, czy jest to możliwe, skoro trwa poprzednie, nie odpowiedział. A mieliśmy już dwie przerwy.
I wyszedł z sali w pewnym momencie. Pan przewodniczący Paweł Kowal ewakuował się z posiedzenia, nie posiedzenia komisji.
Tak jest. Pan przewodniczący, kiedy sprawy zrobią się trudne, po prostu opuszcza salę bez słowa. W tym momencie mamy wznowienie posiedzenia. Proszę sekundę poczekać.
To pan poseł będzie musiał, to czekamy. Pan poseł wraca na posiedzenie, głosowanie.
Muszę zagłosować.
Nie wiem, czy w celu sprawdzenia, czy na pewno koalicja ma większość. Ja tylko szybko przedstawię wczorajszą sytuację. Wczoraj wieczorem nad kandydaturą pana ambasadora Nowakowskiego było 13-13. PSL zagłosował razem z opozycją przeciwko tej kandydaturze. Wydawałoby się, że jeszcze przeciwko będzie Lewica, bo na niejawnej części doszło do takiej wyłączonej przerwie, gdzie nie ma kamer i się szczerze dyskutuje, doszło do bardzo ostrej scysji między przedstawicielem PSL-u, właśnie panem wiceministrem Władysławem Teofilem Bartoszewskim, a przedstawicielem Lewicy, panem Marcinem Koniecznym. Poszło o sytuację na Bliskim Wschodzie, Egipt, bo tam miałby się ewentualnie udać pan Nowakowski. No, państwo bliskie sytuacji na Bliskim Wschodzie, w Izraelu.
w strefie Gazy również. Rzecz jasna. No i pan ambasador wspomniany przez wiceministra Bartoszewskiego bardzo chwalił, czy miał chwalić działania Izraela, na co właśnie poniósł się przedstawiciel Lewicy, mówiąc o tym, że Izrael dokonuje ludobójstwa na Bliskim Wschodzie. To wszystko w tej części takiej quasi niejawnej, a mimo to Lewica zagłosowała za, ale z jakichś przyczyn PSL postanowił nie poprzeć pana ambasadora Nowakowskiego. Tak to wyglądało wczoraj na Komisji Spraw Zagranicznych.
Zgadza się.
Już wracamy. No i teraz jest kłopot. To zacznijmy, dlaczego PSL postanowił poprzeć opozycję w tym głosowaniu? Czy pan poseł już wie?
Ja tylko zrekapituluję najnowsze wydarzenia. Okazało się, że chyba rządzącej większości nie udało się znaleźć wszystkich swoich posłów, ponieważ po przerwie zamiast głosować wniosek formalny zgłoszony przez posła Jabłońskiego, wniosek o przerwę, pan przewodniczący powiedział, że sam zarządza przerwę do godziny 18. Ewidentnie jest problem ze zgromadzeniem większości. Do tego mieliśmy do czynienia z sytuacją, w której nie pozwalano posłowi złożyć wniosku formalnego, chociaż regulamin Sejmu mówi, że taki wniosek można złożyć w każdym momencie. Są wątpliwości, które ma rozstrzygnąć Biuro Prawne Sejmu co do zgodności z prawem rozpoczynania nowego posiedzenia, podczas kiedy trwa kolejne. Zagubiła się rządząca koalicja i wpada w kolejne pułapki, które sama sobie na siebie zastawia.
Czyli ta procedura mianowania kolejnych ambasadorów, dzisiaj miało być rano trzech kolejnych, odroczona przynajmniej na kilka godzin.
Została odroczona.
To jeszcze teraz, skoro mamy ten czas i skoro pan przewodniczący Paweł Kowal, przewodniczący Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych, już na dobre do 18 opuścił to posiedzenie, to możemy trochę spokojniej opisać, co się właściwie stało wczoraj, dlaczego PSL z wami zagłosował, co to była za sytuacja i dlaczego akurat pan ambasador Nowakowski wzbudził takie kontrowersje w łonie samej koalicji rządzącej.
Myślę, że to była sprawa dwojaka. Z jednej strony są jakieś powody wewnątrzkoalicyjne, dla których PSL postanowił w ten sposób, nazwijmy to strzałem ostrzegawczym, potraktować swoich współkoalicjantów. Nie znam tych powodów. Być może były to również kontrowersje związane z ostatnią twórczością publicystyczną kandydata na stanowisko ambasadora w Armenii. No, największym problemem jest to, że cierpi przez to polski prestiż i polska dyplomacja, bo to
A czy pan Nowakowski miał pojechać do Armenii, ale to jeszcze to skąd się w tej przerwie pojawił ten temat Izraela, ludobójstwa i ta bardzo gorąca wręcz awantura między ministrem Bartoszewskim a posłem Lewicy, panem Koniecznym?
ponieważ Ponieważ wczoraj przedstawiono nam kandydatury trzech osób, w tym ambasadora, który miał uzyskać dodatkową akredytację, obecnego ambasadora w Sudanie, który miał uzyskać dodatkową akredytację w Egipcie. I stąd się pojawił wątek palestyński w tej dyskusji. Wiem, że dla kogoś, kto nie uczestniczy na bieżąco w komisji, może być to nieco, nieco mylące. Tak to tutaj wygląda, ale tak jak mówiłem, cierpi na tym przede wszystkim prestiż polskiego państwa, bo to, że cierpi ego takiego czy innego polityka koalicji rządzącej, specjalnie mnie nie boli, ale rzeczywiście, jeżeli rządzący zdecydują się przepychać na siłę kandydaturę pana Nowakowskiego, no będzie to bardzo nieeleganckie w stosunku do kraju gospodarza. Nie dość, że nie będą mieli ambasadora, bo wiemy już, że pan prezydent nie podpisze tych nominacji, które nie są z nim uzgodnione, to jeszcze mogą mieć ambasadora, który nie uzyskał, znaczy kierownika placówki, który nie uzyskał nawet pozytywnej opinii Komisji Spraw Zagranicznych. To no, jest despekt podwójny.
Jak rozumiem, PSL o coś się targuje, ale to może by się trwała zmiana, bo gdyby wczoraj byli wszyscy posłowie, już nie będę imiennie wymieniał, kogo zabrakło, ale dwóch posłów PiSu zabrakło, a chyba byli wszyscy wczoraj z Platformy, o ile dobrze pamiętam, to wynik byłby 13-15 na niekorzyść pana ambasadora Nowakowskiego, kandydata koalicji rządzącej. Nie byłoby już żadnych wątpliwości, że koalicja rządząca utraciła przynajmniej w tej sprawie większość w Komisji Spraw Zagranicznych.
Tak, to prawda. No, niestety tak się czasami dzieje. Posłowie mają różne obowiązki. No, jeden z naszych kolegów miał wczoraj bardzo poważne usprawiedliwienie osobiste na swoją nieobecność. Dzisiaj od rana już pełen skład jest i to przysparza bólu głowy prowadzącemu obrady.
W komplecie. Czyli co, poczuliście krew polityczną? Poczuliście krew polityczną na Komisji Spraw Zagranicznych, jak rozumiem.
Trochę tak, ale również zależy nam na tym, żeby Sejm i sama komisja utrzymywały swoją powagę. Trudno o takowej mówić, jeżeli mamy do czynienia z nieustającymi przerwami, z niewiedzą ze strony prezydium, które posiedzenie komisji tak naprawdę trwa, w którym jest ogłaszana przerwa. No to nie buduje powagi instytucji.
To już na koniec to będzie częściej się zdarzało na tej komisji, a może i na innych. Na ile jest tak, że no rozmawiacie z PSL-em i mniej więcej wiecie, że są jakiś kandydaci, no, którzy nie uzyskają ich akceptacji i ten proces, który rozpoczął minister Sikorski, nominowania na siłę kolejnych ambasadorów, a jeżeli się nie uda, to pełniących obowiązki szefów placówki, będzie zatrzymany przez ten opór części posłów koalicji rządzącej.
Zobaczymy. No, chcielibyśmy, żeby nasi koledzy z PSL-u podeszli w sposób bardziej podmiotowy do tych spraw, bo do tej pory, no niestety, nawet kandydatury zgłaszane przez ministra Sikorskiego, które, jak wiedzieliśmy z rozmów kuluarowych, nie budziły entuzjazmu, czy to w przedstawicielach Lewicy, czy w przedstawicielach PSL, no jednak przechodziły taką bardzo mocną dyscypliną koalicyjną, parafrazując klasyka, głosowali za, ale się nie cieszyli. Być może ta sytuacja będzie jakimś ośmieleniem, że warto głośniej artykułować swoje racje, nawet kosztem zirytowania się Donalda Tuska.
Na koniec, jak pan ocenia działalność samego pana przewodniczącego Pawła Kowala, który chyba rzeczywiście proceduralnie i prawnie sam siebie okiwał w tym wyborze ambasadorów?
No, można tak to, myślę, sformułować. Tym dziwniejsze jest to, że tym dziwniejszy jest ten upór i brnięcie na własną prośbę w kolejne meandry proceduralne, bo z punktu widzenia politycznego, z punktu widzenia kogoś, kto siedział w tym fotelu, kto był szefem Komisji Spraw Zagranicznych, w zasadzie mógłby powiedzieć, że nie ma sobie nic do zarzucenia. To nie jest kwestia tego, że na przykład nie dopilnował większości, no to jest kwestia tego, że koalicjant się wyłamał, więc w zasadzie winy politycznej nikt by się w nim nie dopatrzył. Tym bardziej dziwią mnie te teraz ruchy, które prowadzą do dalszego kryzysu.
I ten kryzys będzie się potęgował, przynajmniej na Komisji Spraw Zagranicznych. Jest to ciekawy precedens, być może precedens dalszego erodowania tej większości w innych komisjach. Czyli co, wniosek jest taki, że być może PSL zaczyna działać bardziej podmiotowo i bardziej targować się o własne, coś co ta partia lubi, nie ukrywajmy, z historii, i że to się będzie teraz częściej odbijać się na sali komisji sejmowych, a być może i na sali plenarnej.
Chciałbym, żeby tak było, bo wszystko, co powstrzymuje nawet chwilowo bardzo niekorzystne i szkodliwe działania tej władzy, jest istotne, ale no, niewykluczone też, że PSL targuje się o coś konkretnego i kiedy to uzyska, wróci pokornie do koalicyjnych ścieżek. Zobaczymy.
Na gorąco, prosto z Sejmu, z Komisji Spraw Zagranicznych, która od wczoraj nie ma większości, jeżeli chodzi o nominację ambasadorów, i ten stan trwać będzie przynajmniej do godziny 18, bo na ten moment odroczył nie wiadomo które właściwie posiedzenie tej komisji.
Tak, teraz jesteśmy już, konkludując, <laughs> jesteśmy w bardzo interesującej sytuacji, ponieważ teoretycznie mamy jedną komisję przerwaną do godziny 17:45, drugą do godziny 18:00, ale zobaczymy, co dzień przyniesie.
A tak można? A tak można mieć dwa posiedzenia naraz?
Mamy co do tego poważne wątpliwości, czekamy na interpretację sejmowych prawników.
No to poczekamy. Radosław Fogiel, poseł Prawa i Sprawiedliwości, wiceprzewodniczący Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych, był naszym gościem. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję serdecznie, miłego dnia.
I to była na gorąco wizyta na Wiejskiej, pewnie nie ostatnia w Odysei Wyborczej. To teraz się już na spokojnie z oddechem przywitam. Dzień dobry Państwu bardzo, bardzo serdecznie. Jest 26 września, godzina 10:18. Jak Państwo słyszą, obraduje Sejm i to są dość ciekawe obrady, a my możemy je transmitować, dlatego że są patroni. Jak Państwo wiedzą, Radio WNET nie ma reklam, rynek jest zamknięty, więc jeżeli się utrzymujemy, to tylko dzięki temu, że są patroni. Cieszy, że jest tych patronów coraz więcej, 3930 patronów, ale jeżeli Państwo słuchają Radia WNET, to cały czas bijemy się z tym limitem 2% słuchaczy, bo wedle wszelkich statystyk słucha nas regularnie 300 tysięcy radiosłuchaczy, za co bardzo dziękujemy. A patronów jest trochę ponad procent. Gdyby to było 2%, gdyby dwie osoby na 100, które nas słuchają, zostały patronami, to los radia nie byłby zagrożony. Stąd ten apel i prośba, jeżeli Państwo słuchają nas, to zachęcam do odwiedzenia strony patronite.pl/radiownet i bardzo gorąco zachęcam do tego, żeby rozważyć zostanie patronem 10-20 zł miesięcznie i radio będzie mogło grać i mówić, i informować dalej. Jeżeli tego nie będzie, to tej informacji będzie znacznie mniej i medialny kartel będzie silniejszy i to okienko innego spojrzenia będzie przymknięte, na czego przynajmniej ja jako także odbiorca i także patron radia bym nie chciał, stąd zachęcam i proszę, ja apeluję do słuchaczy, jeżeli Państwo słuchają, to warto zostać patronem. Godzina 10:20, za chwilę kolejny gość, lekko przesunięty Piotr Semka, miał być 10:10, ale sytuacja jest dynamiczna i my trzymamy rękę na pulsie. Za chwilę będzie pan redaktor, a zanim gość, to zagramy piosenkę, może nie najdłuższą, to nie najdłuższą piosenkę na świecie, wybierze Joanna Rejner.